Pan poseł Grzegorz Braun, jedna minuta, proszę bardzo.
Szczęść Boże. Pytanie brzmi, czy Sejm Rzeczypospolitej Polskiej jest krytykiem literatury? Czy Sejm Rzeczypospolitej Polskiej jest gremium, którego celem jest recenzowanie mądrych bądź głupich werdyktów jakichkolwiek gremiów urzędujących, chwała Bogu, poza granicami Rzeczypospolitej? Państwo nazywa, nazywacie w swojej uchwale panią Olgę Tokarczuk odważną. Ja nazwę ją koniunkturalistką płynącą na fali poprawności politycznej, ale nie żądam, żebyście państwo podzielili mój punkt widzenia. Nie żądam uznania mojego punktu widzenia, ale wy, szanowni państwo, nie gwałćcie tej znacznej jednak części narodu polskiego, który rozpoznał w Oldze Tokarczuk kosmopolityczną, antypolską agitatorkę.
Dziękuję, panie pośle. Dziękuję, panie pośle.
Dziękuję bardzo.
Przystępujemy do głosowania.